Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Snookera według Krugera. Dzisiaj zajmę się analizą taktyczną. Na przykładzie jednego z zagrań Neila Robertsona w meczu z Markiem Selbym postaram się przybliżyć Wam, co mamy na myśli, mówiąc o odcinaniu lewej czy prawej strony czerwonych właśnie przy grze w odstawną. Przemek Kruk, zapraszam. Trzecia sesja meczu Robertsona z Selbym. Wynik właściwie rozstrzygnięty, także na tym się nie koncentrujemy. Patrzymy na samą odstawną Robertsona. Takie rozwiązanie domyślne, które miałby w tej sytuacji, które nie wymaga właściwie żadnego wysiłku, to byłoby zagranie białej bili na tę czerwoną, potem biała naturalnym kątem odbija się gdzieś tutaj, idzie sobie na boczną bandę i wraca na górę. Jest odstawna. To, co większość osób śledzących snookera uważa za odstawną, czyli biała do górnej bandy, to osiąga i właściwie ma alibi odhaczone zagranie. Ale nie, Robertson bardzo słusznie chce uzyskać coś więcej. Zobaczcie, zagrywa z boczną rotacją prawą. Oczywiście tutaj ktoś powie i słusznie skądinąd, że ta żółta tę prawą rotację wymusza i jestem jak najbardziej zgodny z tym. Natomiast myślę, że gdyby ta żółta jednak tutaj nie stała, to i tak przyłożyłby kij do prawej strony białej. A po co? A po to, żeby białą bilę w konsekwencji poprowadzić gdzieś w ten obszar, który jest dużo bezpieczniejszy. Obszar, z którego Mark Selby będzie miał odciętą lewą stronę czerwonych bil. Nie będzie mógł od nich się odstawiać, będzie miał bardzo ograniczone pole manewru. Robertson, no po pierwsze, natrze na tę czerwoną trochę pełniejszym kontaktem, po to, żeby biała odskoczyła bliżej narożnej kieszeni. Tutaj miała ten swój pierwszy kontakt. Teraz napędzi ją boczna rotacja. Biała nie odbije się w tym kierunku, tylko pójdzie troszkę bardziej płasko. No i znowu boczna rotacja, akurat już teraz do góry będzie napędzała białą bilę w tamtą stronę, do bandy i tutaj. Trochę zagranie przypominające takie z rozbicia. Podstawowym celem jest przeniesienie białej na prawą stronę stołu, po to, żeby odciąć przeciwnikowi możliwie najbardziej to pole gry, żeby to było dla Selby'ego niedostępne, żeby on musiał potem kisić się po tej stronie stołu, tutaj mieć jakieś trudne ustawienie, trudną sytuację. Pamiętajmy, że tutaj na pewno też w wyniku takiego zagrania Robertsona parę czerwonych się na prawą stronę przesunie i tutaj będzie w związku z tym nieco większy gąszcz. Zdejmujemy sobie teraz te wszystkie kolorowe przeszkadzajki i patrzymy na uderzenie Neila Robertsona.
No i właściwie do perfekcji wykonane to zagranie. Pewnie bardziej byłby jeszcze szczęśliwy, gdyby ta biała zatrzymała się wcześniej na bandzie. Trudniejsze złożenie dla Selby'ego. Najważniejsze jednak, że udało się odciąć tę stronę stołu. Zobaczcie tutaj tą bilą przeszkadzającą. Jest najbardziej bila zielona. Trochę też prawdopodobnie utrudnia zagranie Selby'emu bila różowa. Zgodnie z oczekiwaniami parę czerwonych uciekło na prawą stronę, które jeszcze bardziej będą utrudniały Selby'emu zagranie jakiejś odstawnej. Niby zwiększa się możliwość wbijania ewentualnie, ale wszyscy <laughs> wiemy, że to jest potwornie trudna bila. Także mocno ograniczył pole manewru swojemu przeciwnikowi, ale przede wszystkim to, co, na co chciałem zwrócić uwagę i co było od początku celem tego mojego materiału, chodzi o odcięcie tego dojścia. Tutaj nie ma możliwości odstawiania się od tych czerwonych mark Selby. Także ilekroć mówimy o odcinaniu lewej czy prawej strony czerwonych bil w kontekście odstawnej przeciwnika, to właśnie mamy coś takiego na myśli. Poprowadzenie białej w strefę bazy, w takie miejsce, żeby któryś z niskich kolorów, czasem w połączeniu z niebieską, różową, odcinał właśnie jedną część stołu. Zobaczcie, tu jest całkowicie ta strona jakby wyeliminowana dla Marka Selby'ego. Tyle dzisiaj z rozwiązań taktycznych. Mam nadzieję, że trochę Wam to przybliży i ułatwi oglądanie później transmisji w Eurosporcie. W kolejnych odcinkach Snookera według Krugera będę poruszał kolejne tematy i starał się Wam umilać spędzanie wspólnie nam czasu przed telewizorami podczas Mistrzostw Świata. Dziękuję Wam serdecznie, zapraszam, Przemek Kruk. Do jutra.